Ponieważ jestem piątką na liście, więc starałam się przede wszystkim przygotować do tego. Zapoznałam się oczywiście z programem wyborczym Lewicy, po czym się zastanowiłam, co umiem, na czym się znam i czym chciałabym się zająć jakby w pierwszej kolejności. Wypisałam sobie całą listę, niestety była bardzo długa. Musiałam pogrupować to w pięć punktów i na pierwszym miejscu właśnie wsparcie przedsiębiorców i rozwój gospodarczy. Na drugim miejscu wolna, niezależna edukacja, bo akurat na tym się znam rzeczywiście, w tym się specjalizuję, a jest zagrożona po trzydziestu czterech latach. Następnie prawa kobiet, równość dla wszystkich, ponieważ ja jestem i za mniejszościami, i za większościami. No i w ogóle to, że mówimy o prawach kobiet w dwudziestym pierwszym wieku, jest dla mnie w ogóle żenujące, że musiałam to wpisać na ulotce. To powinny już być po prostu standardy. Niemniej jednak jestem za kobietami, będę o tym szerzej mówić. Następny punkt to konstytucyjna praworządność. Musimy to przywrócić, proszę Państwa, nie da rady inaczej, żeby minister sprawiedliwości nie przestrzegał prawa, a my, więc nie. Czeka się w sądach bardzo długo, sędziowie są zagrożeni, no, no nie może tak być. Chcemy z powrotem demokracji, tak? Wracajmy. I ostatni punkt, fundusze unijne. To jest ta moja złota piątka dla samorządów, dla ludzi, dla przedsiębiorców, dla nas wszystkich. To jest taka moja piątka. Oczywiście jest służba zdrowia, jest psychiatria dziecięca, jest mnóstwo obszarów do zagospodarowania i na pewno tym się zajmę, ale tak, żeby Państwo mnie zapamiętali, złota piątka Darii Michalskiej gwarancją korzystnych zmian.
Jeśli chodzi o przedsiębiorców, to Polski Ład, który został wprowadzony w zeszłym roku, doprowadził do likwidacji w pierwszym półroczu tego roku osiemdziesięciu tysięcy przedsiębiorstw. Ze względu na wysokie koszty i inflację, koszty prowadzenia działalności stały się tak wysokie, że po prostu to doprowadziło do likwidacji. Oprócz tego wprowadzano dziewięćdziesięciodziewięcioprocentową składkę zdrowotną, która niestety nie może być już odliczana od podatku. Dlatego trzeba to zmienić. Trzeba, żeby powrócić z powrotem do możliwości odliczenia tej składki. Drugą rzeczą, którą bym się chciał zająć, to jest służba zdrowia. Ponieważ jestem członkiem Powiatowej Komisji Zdrowia, znam dosyć dobrze jej stan obecny. Jako Nowa Lewica będziemy walczyć o zwiększenie nakładów na finansowanie służby zdrowia. Chodzi głównie o oddłużenie szpitali.
Realną wycenę świadczeń zdrowotnych. Nie może być tak, jak jest w tej chwili, że szpitale dostają zaświadczenia zdrowotne, są rozliczane według stawek obowiązujących dwa trzy lata temu. Ważnym elementem jest doprowadzenie do skrócenia kolejek do lekarza, do lekarzy specjalistów i badań lekarskich przez zniesienie limitów wprowadzonych przez N F Z. Nie można dopuścić do tego, że sprzęt, który jest w szpitalach, jest wykorzystywany tylko przez kilka godzin dziennie. Także trzeba pomyśleć o pracownikach służby zdrowia, szczególnie o personelu średnim. Muszą się znaleźć pieniądze na podwyżki i godne płace dla pielęgniarek. Musimy zastanowić się nad jedną sprawą, nad przywróceniem liceów medycznych, ponieważ brakuje pielęgniarek, a wszyscy o tym wiemy, że nasze pielęgniarki były bardzo cenione w całej Europie. Dofinansowanie służby zdrowia umożliwi zwiększenie wydatków na polepszenie wyżywienia w szpitalach. Nie zamiennik doraźny, który proponuje w tej chwili rząd w formie programu Parówka Plus. Jeśli chodzi o oświatę, to Nowa Lewica pamięta także o nauczycielach. Niezbędne jest przeznaczenie wyższych nakładów na wynagrodzenia. Proponujemy podniesienie o trzydzieści procent wynagrodzeń dla nauczycieli. Niezbędna jest dokładna analiza programów nauczania. Szkoły muszą stać się apolityczne, wycofać należy ze szkół podręcznik Historia i teraźniejszość. Młodzież musi uczyć się prawdziwej historii, choćby była ona komuś niewygodna. Obecnie rządzący robią wszystko, żeby szkolnictwo i prywa-, prywatne oraz mikro, mało i średnie przedsiębiorstwa zostały wy-, wy-, wyeliminowane z przestrzeni publicznej. Jesteśmy za prawdziwą waloryzacją rent i emerytur. Wprowadzenie trzynastki i czternastki jest tylko mydleniem oczu. Tak naprawdę trzynasta emerytura jest zabierana przez składkę zdrowotną, a czternasta zjadana przez inflację. Dlatego też proponujemy likwidację wprowadzonej przez Polski Ład składki zdrowotnej, którą muszą opłacać emeryci. Szumnie wprowadzono program Senior sześćdziesiąt pięć plus, bezpłatne leki. Widzimy, jak jest naprawdę. Za leki specjalistyczne Za choroby przewlekłe trzeba płacić nadal. Wielu odchodzi od kasy lub szuka zamienników. Dlatego też Nowa Lewica proponuje odpłatność za leki w kwocie pięciu złotych. Widzę także na sali wielu działkowców. I tutaj chciałbym się zwrócić jako prezes Rodzinnego Ogrodu Działkowego imieniem Sikorskiego w Bielawie. Mam kontakt z władzami Polskiego Związku Działkowców. Docierają do mnie sygnały, że władza dalej ma ogromną ochotę na odebranie działkowcom terenów, ogrodów. Są to często bardzo atrakcyjne tereny inwestycyjne w centrach miast.